Ja na imię Kamil i wspólnie będziemy przygotować dzisiaj karpia. Ja Wam pokażę bohatera naszego dzisiejszego stołu. To jest karp polski królewski. Karp do Was przyjechał z Opolszczyzny, bo stamtąd też ja przyjechałem. Wczoraj o 18 został wyłowiony, czy tam o 17, bo o 18 go odebrałem. Rybka jest wypatroszona. I tak, pierwszym elementem naszego dzisiejszego spotkania będzie to, żebym ja mógł się pochwalić Wam, jak można wyfiletować rybkę, albo przynajmniej spróbuję Was do tego zachęcić, we własnym domu. Czy jak kupicie sobie całą rybę, najlepiej patroszoną, aczkolwiek jak ktoś lubi żywą, to już indywidualna kwestia. Co zrobić, żeby ta ryba była później bardzo wygodna, bo to, że smaczna, to już swoją drogą, ale wygodna w jedzeniu. Czyli mamy karpia, to jest karp królewski. Zdarzają się jeszcze karpie pełnołuskie, które są w całości pokryte łuską, natomiast ogólnie karpiem handlowym w Polsce jest głównie właśnie karp królewski. Co jest istotne w tej kwestii, karp królewski jest dla nas dlatego lepszy, ponieważ ma mało łusek, więc jest mniej bałaganu później przy oprawianiu go w warunkach domowych, prawda? Przy pełnołuskim jest troszkę więcej, natomiast na wszystko jest sposób. I teraz tak, jak ocenić świeżość ryby? Jeżeli kupujecie rybę całą w całości, to przede wszystkim kluczowe jest kilka elementów. Przede wszystkim oko musi być szkliste, nie może być matowe, nie może być zapadnięte. To jest wręcz niezapadnięte.
I czerwone skrzela.
Czerwone skrzela nie mogą być brązowe, nie mogą być takie sine. Mięso jest jędrne. Karp ogólnie jest taką zwartą strukturę, więc on dosyć długo ma jędrne mięso, ale na przykład przy mniejszych rybach widać to dużo szybciej, prawda? Natomiast musi być jędrne, nie może się palec zapadać. No i oczywiście, jeżeli ryba ma za dużo śluzu, to albo była trzymana w folii za długo, albo po prostu już ma swój czas. Bo zauważcie, ta ryba jest praktycznie czysta, mimo że była w styroboksie transportowana. I teraz tak, od czego zacząć w ogóle filetowanie? Przede wszystkim od stanowiska pracy. Kluczowe jest to, żeby deska była stabilna. Ja mam akurat taką z nóżkami, więc przyfisiowałem, ale jak w domu nie macie deski z takimi stopkami, ręcznik papierowy, lekko z wodą, na blat i na to deskę kładziecie. Wtedy deska jest stabilna, ona wam się nie ślizga. I to jest pierwsza rzecz bardzo ważna. Dla mnie drugą ważną rzeczą jest to, że nóż ma być ostry, tam jakoś oczywiste, prawda? Ja sobie zawsze biorę ściereczkę. Te dwie ściereczki są tylko po to, bo tu mam nóżki na tej indukcji, żeby przypadkiem czegoś nie zepsuć. Więc tak to mi są niepotrzebne. Natomiast taka ściereczka, która będzie mi służyła do robienia porządku. No i nóż. Nóż do filetowania wygląda Bardziej w ten sposób. Z tym, że ten nóż jest do większej, miększej ryby. Natomiast ja przez to, że mam swój nawyk od kilkunastu lat na kuchni, używam mojego ulubionego. I tak zostanie, natomiast wy macie noże do filetowania. I teraz od czego zaczniemy? Zaczniemy filetowanie. Od czego byście zaczęli? Ciocia zawsze w domu to łeb ucinała.
Tak.
Ucinamy?
Tak.
Nie.
Nie, przecinamy tam od spodu.
Nic nie przecinamy. Powoli. Najpierw usuwamy łuskę. Tu jest kluczowe, ponieważ łuska docelowo jest niejadalna, więc jest jednym z elementów niewykorzystywanych kulinarnie. Jedyne co to dla tych, którzy w zabobony wierzą, no to mogą do portfela i się wtedy kumuluje i wiecie. To jest taki skrobak za 13 zł. Można użyć noża. I teraz po to jest ściereczka. Zobaczcie. Nie lubimy, znaczy nie wiem jak wy, ja nie lubię bałaganu, ale też nie lubię za bardzo sprzątać. Więc staram się nie bałaganić. No to
I słusznie.
wędkarze kapsel do deseczki skrobią. Niektórzy łyżką, zwykłą łyżką skrobią. Ja skrobię sobie akurat w ten sposób, bo mi jest tak mi jest wygodniej. I teraz usuwamy wszystkie, staramy się usunąć wszystkie łuski, z tym, że najbardziej nam zależy, żeby nie było żadnej łuski w tej części grzbietowej, bo tam nam one będą najbardziej przeszkadzały, ponieważ łuska w karpiu jest twarda i na niej się bardzo później nóż ślizga. Jak robicie w domu taką rybkę, a chcecie jeszcze bardziej, że tak powiem, uniknąć bałaganu, deskę do worka na śmieci albo do jakiejś reklamówki i do zlewu pod kątem. I wtedy sobie tylko tu na jakąś wykałaczką wbić albo widelcem i skrobiecie bezpośrednio do worka. I wtedy przy np. Rybach, przy pełnołuskim karpiu, cała ta łuska trafia do tego worka
I na kompost.
i na... No to na co ona trafi, to już tam kwestia mówienia. I my zawsze staramy się tak pracować, żeby mieć w miarę możliwości porządek, prawda? Oczywiście wy jak będziecie sobie rybki swoje filetować, to tam rękawiczki, jak ktoś potrzebuje, to sobie najlepiej założyć. Ja mam badania. Karp ma badania, ja mam badania, więc ja wcześniej umyłem. Natomiast też chciałbym tak zrobić, że jeżeli będziecie gotować we własnym gronie, to będziecie tak naprawdę w 5 maksymalnie osób i sami dla siebie będziecie gotować i jeść później. To tylko ja przyjdę później na doczepkę, żeby spróbować. Ewentualnie może któryś prezes dawno karpia nie jadł. Chociaż myślę, że jedli.
Prezes karpia je chyba codziennie.
No, to wie pan. To tak jak z tym szewcem, co nie?
Co bez butów chodzi.
Co bez butów chodzi.
Jak promuje karpia, to nie może jeść wołowiny.
Nie, to tak nie działa. To słuchajcie, to łuski mamy wyczyszczone. Teraz sobie to sprzątamy. I zauważcie, że jest w miarę czysto.
Jest.
Tak? Panie by nie krzyczały na męża w takim stanie, jakby została kuchnia. No i byłoby okej.
Nie, byłoby okej. W ogóle fajnie, jakby to zrobił.
Co robimy dalej? Przede wszystkim karp ma dwa filety. W tym przypadku mamy jeden filet na górze, drugi na dole. Dzieli je szkielet, korpus tak zwany.
To chyba każda ryba.
Są ryby, które mają czasami na przykład cztery.
Na przykład?
Turbot.
Okej.
One mają te boczne, dolne, prawda? I są jakby są ryby płaskie i są ryby takie jak ten standardowy, prawda? Więc tu mamy dolny, górny. Na przykład jak sobie rozbieramy tuńczyka, dzielimy go na cztery polędwice. Także to z tym, że każda... No, różnie to z tym jest. W każdym razie, jeżeli chodzi o ryby słodkowodne, w większości wszystkie są takiej samej budowy. Wszystkie mają ości poza jesiotrem, ponieważ on jest chrząstokostny. Ale o karpiu mówimy. I teraz tak, przede wszystkim my chcemy sobie zrobić kontur tego, co chcemy wyciąć, czyli pierwszego fileta. Jak zaczynamy? Tu jest taka twarda kość przy skrzelach, to jest tak zwana pokrywa skrzelowa. I nacinamy sobie to, o, widzicie, jak jest łuska, to utrudnia. Nacinamy sobie delikatnie.
O tym myślałem.
Od razu sobie bierzemy, odcinamy sobie delikatnie płetwę skrzelową, czy tam
Piersiowa.
piersiową. A nie może być skrzelowa?
Nie.
Okej. To mnie w szkole uczono, że piersiowa to jest.
Tak samo jak płetwa ogonowa, a nie może być tylnia.
Nie, ogonowa, odbytowa, brzuszna i nas uczono w szkole skrzelowa albo okej, piersiowa.
Piersiowa, piersiowa, piersiowa. Brzuszne są niżej.
Czyli mamy piersiową, ustaliliśmy, dobrze, piersiową. I mamy ją przed brzuszną. I ważne jest to, że nacinamy to do samego grzbietu, ok? I tak, żeby ten filet tutaj był luźny, żeby gdzieś tu się nie trzymało nic, żadna skóra. Drugie cięcie robimy przy ogonie, ale nie odcinamy płetwy ogonowej całkowicie, tylko nacinamy do korpusu. Czyli do momentu, aż trafimy na utrudnienie. I trzecie cięcie będziemy robić tutaj przy... Na zdrowie. Trzecie cięcie będziemy robić w tej części grzbietowej. Tutaj najlepiej na początku tylko delikatnie skórę naciąć. Zobaczcie. Nacinamy sobie nożem w miarę możliwości poziomu. Delikatnie sobie nacinamy do końca. I nigdy głęboko, dlatego że jak nam tutaj nam bardzo łatwo nóż może zjechać i zacząć na przykład ciąć dolny filet. Zawsze nóż powinien jechać po kości. Tak jak kurczaka luzujecie, to po kości jedziecie, tak samo z karpiem powinien iść po kości. I teraz sobie zobaczcie, szukamy tych kości. Normalnie to nie robimy tak jak ja robię, że wam tak się tutaj nachylam, tylko chcę, żebyście w miarę widzieli. Tylko sobie odwracamy zawsze deskę w tą stronę, żeby nam na rękę było wygodnie. Może zepsuję, to wtedy wam pokażę, jak naprawić. No niestety nie tym razem.
I ścinamy to, zobaczcie, ścinamy to do momentu, aż w tej części zatrzymy kręgosłup. Natomiast w tej górnej części trafimy na żeberka. Tak? One nam przeszkadzają. No i teraz idziemy dalej. Kolejną rzeczą, którą chcemy jak gdyby uwolnić, to mamy tu nam jeszcze trzyma trochę przy tej płetwie odbytowej, prawda? I chcemy ten cały ogon uwolnić, więc ja sobie biorę ostrzem do ogona, nóż kładę w ten sposób, przebijam się z nim do brzucha i po kręgosłupie nad tą płetwą odbytową sobie ścinam. I zobaczcie. Jest czyściutki? Nie ma mięska? O to chodzi. I teraz mamy dwie możliwości. Albo robimy od razu filet, albo robimy płat. Czym się różni płat od fileta, wiecie? Jeszcze nie. To dobrze, znaczy to warto wiedzieć, bo później mogą was w konia zrobić w sklepie. Najpierw robimy płat, a dolny sobie zrobimy filet, ok? Ostrzem do głowy, wkładamy sobie to tam, gdzie wcześniej skończyliśmy. I teraz nie kroimy. Kości jest ciężko kroić. Tak ciosamy trochę jak choinkę po świętach. I teraz zostaje nam tutaj ostatnia kostka, jak nam trzyma, to delikatnie sobie tutaj ją musimy złamać. I tak nam powstaje płat. Tutaj nie ma mięska, zobaczcie. Tu jest czyściutko. I to jest płat. To jest filet, ten już jest nacięty. Ten nie ma żeber, ten ma żeber. Ok? W ten sposób się tak bardzo już nie różnią, jak sobie zobaczycie. Prawda? Obracamy. O, widzicie, jeszcze. Zawsze musi być porządek. I robimy to samo, czyli pokrywa to jest skrzelowa do samego grzbietu, pod płetwą piersiową, ogon. I teraz zobaczcie, teraz nam troszeczkę ta głowa nam, tak, że tak powiem, wykrzywia ten grzbiet, przez to nam będzie ciężko później łatwo równo przejechać. Więc na tym etapie możemy się głowy pozbyć. I głowy nie rąbiemy, nie męczymy się, tylko zobaczcie, ja sobie przykładam nóż i delikatnie ją wyciągam ze stawu. Czyli bez męczenia się. Do głowy jeszcze wróci.
A ty zawsze walisz ten łeb, nie?
Nie, ja nie walę nikomu.
Ale tylko z mężem tak nie próbowałem.
Ja jestem delikatna. Nie, ja krzywdy nikomu nie zrobiłam, ani nie walę.
Znaczy u mnie właśnie tak zawsze było, że jak ciocia robiła karpia, to zawsze wujek już szedł z siekierą. I tam nie było przebacz. Dlatego o tym mówię, że nie trzeba się wcale męczyć. Zauważcie, nie używam dużej siły. No i nacinamy sobie teraz, nacinamy sobie to samo tutaj. Czyli w miarę możliwości. I znowu do samego końca najlepiej to zrobić, czyli do samego tutaj, żeby złapać ogon. I to samo co wcześniej, czyli nacinamy sobie, szukamy kości. W taki sposób, żebyśmy zaraz mogli je...
Ok. Mamy żeberka. Mamy kręgosłup, robimy to samo, czyli do ogona tak jakby przez brzuch, nad tą płetwą odbytową i trzymamy. Mięska dużo nie ma. I teraz, żeby zrobić z tego filet, nie będziemy go tak przecinać, tylko sobie robimy w ten sposób, że tutaj ta kość, którą wcześniej łamaliśmy przy głowie, ona musi strzelić i po żeberkach, to jest ogólnie trudniejsze trochę, bo tutaj trzeba więcej wprawy mieć i bardziej uważać. Ja wam zaraz pokażę tak, kto tu stoi blisko, to widzi. I cały czas jedziemy, zobaczcie. Nóż musi się ślizgać cały czas po żeberku. I w ten sposób, zobaczcie, na naszym korpusie wiele nie zostało. To sobie zaraz dorzucimy do zlewu, musimy to umyć do wywaru. Tu sobie usuwamy to podbrzusze. Tu nam zostało troszeczkę jeszcze tych osi, to sobie zawsze je możemy oczywiście usunąć.
W środku te drobniutkie zostały, prawda?
Tak, zostały. Natomiast tak wygląda filet. Tak wygląda płat. Który wygodniej, to sobie sami już musicie ocenić i spróbować. Spróbujcie jednego, drugiego, wtedy będziecie wiedzieć. Ale my chcemy mieć ogólnie sam filet, więc te żebra nam są niepotrzebne. Usuwamy. Jak usunąć teraz z płata żebra, jak już macie płata, odcinamy tą część podbrzusza. Tu sobie robimy miejsce na nóż przy żeberkach. I teraz łapiemy za mięso, nie za oś. Nie trzymamy tego, jak odcinamy to. To jest ta kostka nieszczęsna. I robimy w ten sposób, że zobaczcie. Ostrzem, wypychając te żeberka, wcinamy. I zobaczcie, tutaj mamy same żeberka, a tu mamy samo mięsko. Tu oczywiście jak trzeba poprawić, to sobie troszeczkę poprawimy. I mamy dwa filety. I teraz, co w tym wszystkim jest ważne? Teoretycznie mamy produkt, który chcemy uzyskać, natomiast ciągle jeszcze nie pozbyliśmy się ości. Dla mnie filet to nie jest już ostateczny produkt, ponieważ zauważcie, jak pokroimy tak jak w domu kroicie, co nie? W ten sposób. To przy obróbce termicznej później grubość tego mięsa w tym miejscu, a w tym jest inna, więc czas obróbki jest też inny. Zanim to się usmaży, to już jest przesmażone, zanim jak to się usmaży, to to jeszcze jest surowe. I teraz patrzcie na taki patent.
Brzuszek, polędwica. Tu są ości, tu ości nie ma. Ten kawałek miał tylko żeberka. Jest całkowicie czysty. I teraz, jak macie dzieci na przykład, a pewnie większość z Was ma, można ze skórą, chociaż ja do panierowania raczej skórę usuwam, wolę do zupy ją dać. Ściągamy sobie, czy tam pozbywamy się skóry i taki brzuszek, słuchajcie, w panierkę chrupiącą, na głęboki, dobry sosik i macie nuggetsy z karpia i gwarantuję Wam, że dzieci je będą jadły. Z przyjemnością będą jadły nuggetsy z karpia. Druga opcja, też będziecie mogli ją wykorzystać dzisiaj, jeżeli będziecie filetować. Tniemy je w paseczki i zupkę jak gotujecie, to na sam koniec do zupy, jak już wyłączacie, wrzucacie, zagotowujecie i wyłączacie. I macie piękną wkładkę, taką mięsistą, a nie rozwaloną jak nad morzem zupę rybną, gdzie trociny pływają. Oczywiście nie wszędzie, natomiast niestety często. Czyli to jest pierwszy element. W tym przypadku, jak mamy już naciętego, kupujecie całego naciętego, no to jak gdyby tu już jest trudniej z tego zrobić nuggetsa, bo musimy, chyba że ze skórą, bo on jest ponacinany w całości wtedy, prawda? Bo w tym momencie jeszcze w sprzedaży chyba nie ma planów na dzielenie na polędwicę, na brzuszek, nie ma na to jeszcze popytu. Ale kwestia może czasu. No i teraz druga opcja, macie już tą rybę, nikt wam tego nie naciął, więc sobie nacinamy, możemy naciąć sami. Pamiętamy, że wtedy skóra zostaje. I teraz nacinamy, jak będziemy chwilę cicho, to będziemy słyszeć, jak one będą fajnie chrupać. Co jest bardzo ważne. Drobniutko, co parę milimetrów. Co jest druga rzecz bardzo ważna. Skóra nie może być przecięta, natomiast mimo wszystko ma być docięty do skóry.
Głęboko, do skóry.
Czyli kwestia wprawy. Pierwszym razem powoli to będzie szło, nie będzie takie szybkie. Natomiast z czasem kwestia wprawy i da się to zrobić naprawdę. Jak widzicie,
A czy to mięso później nie ma takiej struktury właśnie takiej rozciapanej, jak się usmaży?
będzie pani smażyć, to pani zobaczy. Ale nie ma. Tu jest, ja wam powiem, jakie są tego plusy. Pierwszy plus jest taki, że jak to doprawicie, to przy takim grubym rybie nie trzeba jej doprawiać 3 dni wcześniej. Solimy, pieprzymy. Ewentualnie jak ktoś tam lubi, nie wiem, jakieś papryki trochę dać, to może dać papryki. I ona szybko te smaki przechodzą. Druga rzecz, jak ją sobie wrzucimy na przykład w mąkę i później smażymy na patelni, ona dużo szybciej dochodzi, bo ta temperatura szybciej do środka wchodzi. Fakt jest taki, że czasami jest troszeczkę trudniej, ponieważ jest tylko skóra ją trzyma, więc łatwiej, żeby nam się rozwaliła podczas smażenia, aczkolwiek rzadko to się zdarza. Drugą część sobie zrobimy inaczej. Ja sobie ten ogon akurat odcinam, bo wy też tak będziecie robić. Pozbywam się skóry. Skóra trafi w całości do wywaru.
A to sobie zmielimy i podczas mielenia również te ości są rozdrobnione i możemy z nich zrobić pulpety, kofty, naszą pieczeń możemy z nich zrobić. Możliwe, że jak będziecie leniwi, no to zrobicie też pulpety do zupy. Jak nie będziecie leniwi, no to zrobicie brzuszki. To zależy od Was. Co jeszcze z tego można zrobić? Tatar. Można zrobić pierogi, ceviche można zrobić oczywiście. Tak, tylko że pamiętajmy, że tutaj są ości. Na tym etapie są ości. Jak zmielimy, więc do ceviche na przykład jakbym miał robić już na surowo, to lepiej z brzuszków.
W brzuszku.
One są troszkę tłustsze faktycznie, więc ale to sobie zalać cytrusami, to wtedy ona się fajnie zagotuje, sparzy się tym kwasem i myślę, że będzie sztosik. Czyli mamy tak, kawałek nacinanego, kawałek do mielenia i brzuszki. Jeżeli się podejmiecie sami filetować, to takie trzy elementy potrzebujemy, plus oczywiście szkielet. Tak? Ja wam zaraz pokażę, co ze szkieletu zrobić. Nie wiem, czy chcecie patrzeć, czy nie, ale wam pokażę. Już jak w to weszliśmy, to do końca. Jak ktoś nie chce, to jak ktoś ma słabe nerwy, nie musi patrzeć. Jeżeli chodzi o karpia, wykorzystujemy wszystko poza oczami, skrzydłami i łuską. To są trzy rzeczy, których nie wykorzystujemy. No i teraz nie muszę pokazywać, po prostu ja będę gotował wywar. Wywar ugotujemy jeden wspólny, ok? Ja wam powiem, jak go ugotować, ale żeby każdy nie gotował, bo to się nie wyrobimy. Postawimy jeden duży garnek z wywarem i każdy z was dostanie ten wywar do swojej zupy.
Czyli te oczy mamy wydubać teraz?
Pokazać czy nie pokazać?
Tak.
Więc pierwsza rzecz, musimy wydubać oczy.
Żeby nie strzeliły tutaj.
Warto, żeby nie strzeliło, bo ogólnie ten atrament, który jest w środku, jest trudno go sprać.
Halo?
Teraz nie róbcie zdjęć. To koty lubią bardzo. Jak ktoś ma tak. Ktoś ma koty. Tylko jak im dacie oczy, nie wiem, czy później będziecie chcieli się z nimi przytulać. Tak. Teraz skrzela. Jak usunąć skrzela? Ja sobie robię w ten sposób, kładę w ten sposób rybę, tu nacinam. Teraz palcami tak naprawdę tą...
I nie można wywaru z tym wszystkim ugotować.
Niektórzy gotują, tylko że skrzela mogą dać gorycz, oczy mogą dać gorycz i mętność. Więc lepiej usunąć. I teraz to ja sobie przytrzymuję nożem i to po prostu trzeba wyrwać. To trzeba troszeczkę siły. Prawda? Natomiast dobrze jest to usunąć po prostu. Dlatego pytałem się, czy chcecie patrzeć. Mogę zrobić to za was.
Zamiast horroru.
Zamiast horroru. O, całe życie robiliście w domu to... Okej. To oczywiście trzeba dobrze wypłukać, ja to też będę wszystko płukał.
Właśnie, na ile osób by to wystarczyło?
Na ile by to wystarczyło? Spokojnie dla trzyosobowej rodziny jesteście w stanie pokonsumować, natomiast nie się najeść. Najlepiej to, żebyście karpia na osobę jedli, co nie? Tak? Dawid? Karp na osobę jest najlepiej. Co najmniej. Co najmniej.
No z tego macie dwa nuggetsy, więc już jedno dziecko przynajmniej jest z głowy, tak? Z tego macie pulpeciki, czy pół pieczeni, no to ktoś tam już też jest najedzony. No i tutaj dla tatusia albo dla tego, kto je najwięcej w domu, mamy smażonego. Trochę warzyw, czyli dla trzyosobową rodzinę taki A to jest tylko pół karpia.
A to jest tylko pół karpia.
Aha.
Czyli na jedną nogę, tak? Tu mamy na drugą nogę. No jest git, jeszcze zupka z tego jest.
No to na dwie osoby.
Na dwie osoby. Tak jak powiedziałem, najlepiej karp na osobę. Tutaj się będą i producenci cieszyć, i organizacja, i my również. A wy będziecie zdrowsi. Nie wiem, czy wiecie, że karp jest jedną z ryb, która ma najwięcej kolagenu, a kolagen jest nam bardzo potrzebny.